Dzień dobry moi kochani, weseli uczniowie. Witam Was oczywiście serdecznie i z uśmiechem na kolejnej wesołej lekcji, bardzo krótkiej. Wiem, że takie lubicie najbardziej, na której przypomnimy sobie, co to cyfra, co to liczba, jaka jest między nimi różnica i dlaczego tych dwóch pojęć nie należy mylić. Także zaczynamy w moim wirtualnym zeszycie temat cyfra i liczba. Co to takiego jest cyfra? Hmm. Wyraźnie widać, że ten kot tego nie wie, ale zaraz mu to wyjaśnimy. Cyfra to znak graficzny liczby. To taki umowny znak pisarski, tak się ludzie umówili, że tak będą zapisywać liczbę. To trochę tak jak z głoską i literą. Pamiętacie przecież wszyscy, że głoskę słyszymy i mówimy, a literę widzimy i piszemy. To jest troszeczkę podobnie. Cyfra to zapis liczby, tak? Znak graficzny, czyli to, co zapisujemy. Czyli za pomocą cyfr po prostu zapisujemy liczby. Czy to trudne? Na razie chyba nie. <laughs> Pamiętajcie, i to jest najważniejsze, że cyfra to nie jest to samo, co liczba. Te dwa pojęcia są kompletnie osobne, <laughs> różne. I tutaj ten wielki, przekreślony różowy znak równości ma Wam o tym przypominać. Cyfra nie równa się liczba. Mamy dziewięć cyfr. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem oraz dziewięć. Jak to wspaniale wymyślono, prawda, że za pomocą tylko dziewięciu cyfr jesteśmy w stanie zapisać każdą liczbę. Nawet taką właśnie wielocyfrową. Ale do tego jeszcze dojdziemy. A w takim razie co to jest liczba? Bo jeżeli już wiemy, co to cyfra, to pora dowiedzieć się więcej. Liczba, słuchajcie, to jest nic innego jak wynik liczenia, który zapisujemy za pomocą cyfr, właśnie tych umownych znaków, tak? I na przykład osiem, dwadzieścia jeden, sto pięćdziesiąt trzy, trzysta dwadzieścia siedem, dziewięćset pięćdziesiąt, tysiąc sto trzydzieści, to wszystko są liczby. Liczbą może być na przykład siedem wyrażona. Jest to liczba, liczba siedem jest wyrażona jedną cyfrą, więc nazywa się po prostu liczbą jednocyfrową. Prawda, że proste? szesnaście wyrażona cyfrą jeden oraz sześć Ile ma cyfr? Dwie, czyli jest to liczba, tak, oczywiście dobrze wiecie, liczba dwucyfrowa. Ale liczbą jest też na przykład dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt siedem, tak jak na naszym przykładzie. I ona jest wyrażona aż czterema cyframi, dwa, osiem, pięć i siedem. Jest to liczba czterocyfrowa i tak dalej. Możemy sobie y, nawet największe liczby za pomocą tych dziewięciu y, cyfr zapisywać. Właściwie to jest wszystko na dzisiaj. Y, bardzo zależy mi na tym, żebyście nie mylili tych dwóch pojęć. Pojęcie cyfry i liczby to są dwa różne pojęcia. Zobaczcie, tutaj na slajdzie mamy liczbę dwadzieścia trzy. Jest ona wyrażona za pomocą dwóch cyfr, dwa oraz trzy, czyli jest to liczba dwucyfrowa. I mamy też cyfrę trzy, tak? I zapamiętajcie sobie, specjalnie wybrałam szczęśliwą trzynastkę, że trzynaście to nie jest cyfra, to jest liczba, liczba dwucyfrowa, bo złożona z dwóch cyfr, z jedynki oraz trójki, tak? Czyli z cyfr, powiedzmy to tak um, profesjonalnie. trzynaście to liczba złożona z dwóch cyfr, jeden oraz trzy. To ja Wam życzę, żeby się to już nigdy nie myliło i żebyśmy niedługo spotkali się na kolejnej wesołej lekcji. Do zobaczenia. Życzę Wam miłego dnia.